No, bardzo dobrze się mieszka. Co prawda mieszkam tu od niedawna, bo od kwietnia, ale w porządku, mi się bardzo podoba. W ogóle nie pochodzę z Elbląga, więc od kwietnia dopiero tutaj mieszkam i Elbląg mi się w ogóle super podoba, bardzo dobrze mi się tu mieszka.
A coś by pani zmieniła na osiedlu?
Na tą chwilę nie.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jak tutaj jest?
Myślę, że jest bezpiecznie. No, nie odczułam do tej pory jakichś tutaj negatywnych sytuacji czy czegoś takiego, także jestem jak najbardziej zadowolona.
Spokojnie. Jest spokojnie, no i przyjemnie się mieszka. Budynki są nowe, mimo że parę lat już tutaj stoją, ale jest dobrze, także no nie ma na co narzekać. Jak widać, mamy tutaj duży plac do biegania, no i plac dla dzieci, no i dzięki temu jakiś porządek jest tutaj utrzymany. No co mogę dodać jeszcze? Za mały parking jest. Jedyne co tutaj jest jedyny minus, a tak to wszystko jest w porządku. No i jak wiadomo, ze względu na specyfikację tego miejsca i osób, które tutaj mieszkają, no nie ma innej opcji, musi być porządek. No wiadomo, sami żołnierze.
Dobrze, chociaż ciemno wieczorami. Bardzo ciemno, słabo oświetlone. No, ogólnie dobrze.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo?
Jest spokojnie, nie narzekamy.
A coś by pani zmieniła na osiedlu? Może jest czegoś za mało, nie wiem, sklepów?
Tutaj przejście dla pieszych, chodniki. Bardzo niebezpieczne przejście. Tutaj jeżeli chodzi o to miejsce.
Ładnie, tylko za dużo pijaków jest <laughs> pod sklepem. A tak to ładnie, faktycznie, bardzo ładnie nawet.
A od jak dawna pani mieszka tutaj?
30 lat. No tak to jest super.
A coś by pani zmieniła tutaj na osiedlu? Może czegoś...
O pewnie ławeczki, plac zabaw dla dzieci bym zrobiła, bo dzieci jest dużo, a tego akurat tu brak okropnie. Na tym to na 100% bym zmieniła. Domy pomalowała.
Po prostu, że się dobrze mieszka.
To tak, dobrze mi się tutaj mieszka, bo ja tu mieszkam całe życie od urodzenia. Ludzie są też dobrzy, wspaniali, także jest super, okej, no. A z tym, co mówię, że co mnie tylko tutaj denerwuje, że nie ma więcej sklepów, takich jak na przykład o Lidl by się nam przydał, czy nie wiem, no jakiś może inny duży sklep. A tak poza tym to siada się w tramwaj, się jedzie do miasta, nie ma problemu żadnego.
Jeszcze chciałam zapytać o bezpieczeństwo, jak tutaj wygląda.
Wie pani co, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to nic nie mogę powiedzieć, bo jak długo tu mieszkam, to nic mi się złego nie stało, ani mojej rodzinie, ani mnie, także uważam, że też jest bezpiecznie. Chyba że to jest tylko moje takie zdanie, ale nie wiem jak inni ludzie, ale dla mnie jest dzielnica bezpieczna.
Bardzo dobrze. Sobie nie wyobrażam gdzie indziej mieszkać.
A co się pani najbardziej podoba na osiedlu?
W ogóle teren, zaraz tu mam działeczkę. Na spacer mogę iść z pieskiem, na pomnik. Dawniej się nazywał pomnik.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo tutaj?
Jest w porządku. Jeszcze nie słyszałam, żeby coś tutaj się działo groźnego.
Same plusy. Pani, mamy ogrodzenie swoje. Jedyny blok tutaj, który jest, jest ogrodzony. Mieszkańcy bardzo przyjaźni. Nie ma żadnych kłótni. Także bardzo dobrze. Patrzy pani, gdzie te samochody stawiają. Nie ma. Ale miejsca też nie ma. Chociaż tam po drugiej stronie koło starostwa, tam jeszcze trochę jest miejsca. No ale wszyscy wolą stawiać, żeby bliżej mieszkania było.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo na osiedlu?
Spokój jest. Może to są tradycje, kiedy to jeszcze było wojsko. I jakoś tak się utarło, że to jest spokój.
Ostatni raz mieszkałam chyba 15 lat temu.
A jak pani wspomina wtedy, jak tutaj było?
No bardzo dobrze, bardzo pozytywnie, blisko było do szkoły, więc jestem bardzo zadowolona z tego miejsca. Jest bardzo cicho, spokojnie.
Aby wprowadziła pani tutaj zmiany jakieś?
To już tak przyszły zmiany duże, z tego względu, że w mojej dawnej szkole powstały teraz budynki mieszkalne. Poza tym no, ruch jest większy, wiadomo, że ludzie więcej samochodami jeżdżą. No poza tym no, może by trochę poprawili asfalt, drogi, więc może było na pewno lepiej.